Nie ma nic stałego, nawet związków nie ma stałych. Są długotrwałe i krótkotrwałe, ale nie ma stałych. Nie ma czegoś takiego jak stały związek. Jesteśmy w relacji i ja nie wiem, czy my będziemy jutro, dlatego tą chwilę, którą spędzam teraz z tobą, wykorzystam na maksa, bo ja nie wiem, czy następna chwila będzie jeszcze nam dana. I na tym polega prowadzenie związku. A nie na tym, zrobimy to jutro, za tydzień, za miesiąc. A jak nie będzie? Do garnka nie włożysz wszystkiego, włożysz tylko tyle, ile on pomieści. Koniec, kropka. Więc jeżeli chcesz włożyć coś, to coś się wyleje. Coś kosztem czegoś. Więc musimy dokonywać wyborów. Nie możemy mieć wszystkiego, nie możemy być wszędzie i nie możemy chcieć wszystkiego. Więc wybierasz to, co ci potrzebne na dany moment, bo za chwilę tego nie będzie. Bo życie jest zmienne. I dlatego jest ważne bycie w tu i teraz. Nie liczy się przeszłość, nie liczy się przyszłość, tylko jestem w tu i teraz. To jest błąd. Ty masz być w tu i teraz, ale ty masz, będąc w tu i teraz, wasza przeszłość się liczy. Wy się nie macie odcinać od niej, tylko wy nie macie żyć w przeszłości, tylko żyć w tu i teraz. Ale ja pamiętam o swojej przeszłości, bo gdybym ja nie pamiętał o swojej przeszłości, to ja nie zbuduję nowego związku, bo ja ciągle popełniam te same błędy. Więc ja muszę pamiętać o przeszłości, ale jestem w tu i teraz. Otwieram się na przyszłość, ale jestem w tu i teraz. A nie, że dzisiaj żyję tym, co będzie za 2 lata. I mija mi 2 lata, a ja cały czas nie żyję w tu i teraz, tylko żyję tym, co będzie za 2 lata i ja marnuję tu i teraz. I nagle się orientuję, nie mam związku, nie mam przyjaciół, nie mam nic, bo ja nie żyłem w tu i teraz. Jak jesteśmy teraz w tej sali, jesteśmy w tu i teraz. Wszyscy pamiętacie, co robiliście rok temu, 2 lata temu, ale to nie ma znaczenia większego w tu i teraz. Medytacja to jest zdysocjowanie się, a nie wchodzenie w przyszłość albo w przeszłość. To jest zdysocjacja od tego wszystkiego, czyli nie wchodzisz ani w przyszłość, ani w przeszłość. To jest właśnie stan tu i teraz.